Witamy Was bardzo serdecznie z kolejnego grzybobrania.
Cześć. Tak jest.
My tak właściwie już po, ale Was zapraszamy do oglądania.
Tak. A tym akcentem skończyliśmy. Zobaczcie, co mamy w koszyku.
Tak, w koszyku mamy dużo więcej, nie tylko to, co w ręku.
Jasne. I w ten oto sposób, proszę Państwa, mamy pierwszego podgrzybka na dzisiejszej ścieżce. O, przepraszam. Dwa. Jest w jagodzinach drugi ukryty, więc go jeden, dwa i rozglądamy się od razu za większą ilością. Tak to na tych grubych trzonach uwielbiam je. Aromat wspaniały. Lecą do koszyczka.
Mam i ja podgrzybka, ale fajny. Zobaczymy za chwilę, czy będzie zdrowy. Zrobiłam kilka kroków dosłownie. Jest i kolejny. Wojtek sprawdza, czy są zdrowe.
No, kawałeczek jeszcze. Tak, proszę, jest i drugi. Super. No i mamy kolejnego bohatera dzisiaj. Kolejny podgrzybek. Jak się cieszę. Taka świeżynka. Proszę. Piękny, ale nic. Odwracam się. I jest kolejny. No. Super. W bigosiku będą pasowały jak ta lala. No i proszę. Jeszcze nie odłożyłem tych do koszyka. A tu kolejny podgrzybeczek. Czyli mamy już trzy podgrzybki w jednym miejscu. Plus to, co w koszyczku. Elegancko. Chyba dzisiaj was będę męczył podgrzybkami. O, proszę. Ten taki trochę podjedzony, ale jak na razie to te podgrzybki wszystkie zdrowe. Jeden, tu maluszek wyrasta tak w mchu. Dwa, w jagodzinach mamy trzy. Tak. O, no odwracam się i cztery i pięć. Dużo małych wychodzi. Świetny znak. W końcu się może ruszyły tutaj te podgrzybki. Proszę, zobaczcie. Maluchy, ale już smaku narobią.
Ten jak sobie pięknie rośnie. No to dzisiaj ewidentnie mamy podgrzybko, podgrzybkowy dzień. O, spadł mi.
Czuć już takie zimniejsze powietrze dzisiaj. Jest tak mega rzeźko. Bardzo przyjemnie się oddycha. Grzyby zbieramy w Szkocji i dzisiaj jesteśmy w Ladybank. Wow, ale ten to jest przepiękny. Sami zobaczcie. Zakrywam. Cudeńko małe. To znaczy nie takie małe.
Jak to słoneczko wpada przez las. Jest jeszcze w miarę wczesna godzina, bo chwilę po ósmej. Weszliśmy troszeczkę głębiej i przez chwilę nic nie było, a tu nagle taki elegant na mojej drodze. Ale nie widzę nic więcej dookoła, rozglądam się, bo dzisiaj to dopiero drugi podgrzybek, który rośnie pojedynczo. A reszta to jak to zazwyczaj podgrzybki w grupie. No nic, szukamy.
Z Wojtkiem się trochę rozdzieliliśmy. Ciekawe, jakiemu tam idzie. Ja mam tutaj drugiego. O, kiepsko wygląda pod spodem. Ale Wojtek sprawdzi. No ciekawe, ile my dzisiaj tych podgrzybków uzbieramy. Tutaj jeden. I za chwilę zobaczycie tego, jak się schował. Nie wiem za bardzo, jak go wyciągnąć. Postaram się go nie uszkodzić. O, jest. Muszę Wojtka znaleźć, bo już mam taki bukiecik grzybów, a nie mam gdzie ich włożyć, ani jak oczyścić, więc lecę do niego.
Ja tu przychodzę do Monci, a Moncia to pierwszy i jeszcze taki bukiecik mi daje.
<laughs>
No żona, takie bukieciki to ja mogę od ciebie przyjmować. Wow, cały czas. Muszę go podnieść.
I co, psujesz?
Przepsuję.
<laughs> A w koszyczku już tak wygląda sytuacja.
No i zdecydowanie cofnąłem się troszeczkę bardziej do brzegu, do Moni. I zobaczcie, w tych jeżynach jest jeden. I tu widzę już kolejny. Proszę bardzo. Jeżyny dzisiaj rządzą i rozdają. Czyli wszystkie krzaki jeżynowe. Jeżynowe, co ja gadam? Jagodowe, jagodziny.
Wojtek wam tam nagrywa grzybki, ja idę i ja też mam.
Wspaniały dzień.
A mówię, obrócę się, zobaczę tutaj jeszcze raz. No i zobaczcie, pominąłem. No nawet nie dwa, tylko widzę trzy. Jeden, drugi i trzeci. Super, bo cały susz, który mamy w tym roku, to są prawdziwki. A tutaj, proszę bardzo. I jest kolejny. Więc tutaj teraz nam się uzbiera trochę podgrzybków i już różnorodność będzie.
Powiedzcie mi, czy to jest to, co ja myślę? Czy to jest ta kozia broda, którą ludzie niektórzy zbierają? U mnie w domu nigdy tego nie było, więc nie wiem. Zobaczcie, z bliska wygląda to tak.
A teraz, proszę Państwa, zobaczcie, jeden i tam drugi pod taką sosną obaloną. Zawsze trzeba się rozglądać przy takich obalonych drzewach. One się tak lubią bunkrować. Ale się cieszę dzisiaj z tych podgrzybków. Proszę bardzo. Idę do Moni, bo mnie też wołała. Coś tam chyba ma.
Zobaczcie, jak pięknie ten koszyczek się dzisiaj wypełnia.
I proszę jeszcze jeden.
Super.
I tak idę. Słonego, słoneczko na niego pada. Ślicznie. Od razu pokazuje, gdzie jest. Proszę, a tu jest jego towarzysz. I on też spada do koszyczka. I dalej będą razem. Ale to już u mnie w brzuszku pewnie. I tak przemierzamy kawałek, bo tutaj nam paprociami pozarastało. I idziemy kawałeczek ścieżką z Monią. Tu jest nasz koszyczek. A Wojciech spotkał takiego oto pana tutaj. Proszę. Krasnoborowik ceglastopory. Młodzieniaszek. Widzicie pod spodem piękny ceglak. Kapelusik taki jakby zamszowy delikatnie. Atlasikowy. Ale jaki śliczny. No i teraz taki troszeczkę większy już, starszy osobnik. Proszę. No ale na susz, jeżeli byłby tylko zdrowy, no to będzie idealny. Zobaczymy, czy zdrowy.
Wojtek nie chciał ze mną tu przyjść, a ja mam chyba prawdziweczka.
O ja. Zaraz mu krzyknę, to nie będzie mi wierzył. Zobaczcie. Zakrywam. Wow! Cudeńko!
No Monia.
No zgaduj.
No, prawdziweczek jak nic. Pokaż. Pierwszy. Ale śliczny. Przepiękny.
Wiesz, nie chciałeś tam iść.
No wiem, ale znalazłem dwa podgrzybki po drodze, no ale przy tobie to ja dzisiaj jestem blady. I tak krążymy sobie z Moncią. Przez dłuższą chwilę znowu nie mieliśmy nic. Aż tutaj, proszę, taki to podgrzybek.
A tu drugi.
Oj, Monia mówi, że ma drugi. No to chodźmy od razu.
Trzeci.
A tu jest i czwarty. Dobra, nie będziemy was katować każdym jednym podgrzybkiem. Widzimy się przy następnym. No i przed chwilą mieliśmy kolejną rodzinkę, której nie nagrywałem, no ale tutaj taki piękny, zdrowy młodzieniaszek. Super. Zobaczcie, koszyczek już. Rewelacja.
Ogólnie to my kierujemy się już w stronę samochodu, ale to nie koniec naszego grzybobrania dzisiejszego, bo jedziemy zmienić las. Więc zobaczymy, czy uda nam się znaleźć tam jakieś prawdziwki może.
No i tak przemierzam tutaj kolejne jagodziny. I proszę, jakie na mojej drodze. Śliczne. Jeden i drugi. Nie wiem, czy będą zdrowe. Zaraz zobaczymy. Ale te są na takich cieńszych słupkach. Ale spoko. Śliczny spacer. Zmieniliśmy las z Monią. Może ze dwadzieścia kilometrów kawałek. Bo jak wróciliśmy do auta, to się nagle okazało po otwarciu naszej grupy na, na Facebooku z grzybami, ile ludzie zbierają. I mówimy nie, jedziemy jeszcze w jedną miejscówkę. To pierwszy podgrzybek. Zobaczymy, co tutaj na nas czeka. Często tutaj prawdziweczki zbieraliśmy. Zobaczymy.
Zmieniliśmy las, ale znaleźliśmy tylko dwa podgrzybki, więc zostaliśmy pokonani. Jedziemy do domu. Dziękujemy, że byliście z nami
Tak, dzięki.
i do następnego.
Cześć.
Cześć!